Szczęść Boże, witajcie w ten czwartkowy wieczór w Siedmiu Wspaniałych, kolejny dzień, kiedy będziemy w naszej serii, na naszym kanale, na naszym także Spotify, bo jeżeli ktoś chce, może słuchać również tych audycji na Spotify, Anchor.fm, a także na podcasty Google, więc jest ta audycja w różnych miejscach. Jak komuś jest żal transferu internetu na YouTube, to zapraszam serdecznie, tam jest kilkadziesiąt razy mniej tych danych, ponieważ tam jest tylko audio, bez wideo. Więc serdecznie do tego zapraszam. Może nawet zrobimy tak, nie wiem jeszcze do końca jak, ale też nad tym myślę, żeby trochę ten Spotify wypromować na stronie, na fanpage'u, to może troszeczkę zmienimy, że będzie jakoś inaczej z godzinami, z dniami pewnych rzeczy. I tak często jest tak, że na Spotify jest wcześniej, ponieważ komputer nie zdąży jeszcze tego przerobić na wersję YouTube'ową. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj, pewnie nie zdąży. W każdym razie witam Was serdecznie w Siedmiu Wspaniałych. Jesteśmy przy omawianiu kolejnego sakramentu. Już ostatnio zaczęliśmy sakrament pokuty i pojednania. I dzisiaj drugi odcinek o tym sakramencie. Dzisiaj powiemy sobie na temat pokuty wewnętrznej, która jest tak naprawdę istotą tego, co się dokonuje w ogóle w nawróceniu człowieka. Są bardzo ważne nasze zewnętrzne rzeczy, ale jak pewnie pamiętacie ze słów Pana Jezusa, które mówił do faryzeuszów, nie wystarczy obmywać zewnętrznej strony kubka, nie wystarczy być jak groby pobielane, które są pełne zdzierstwa i niegodziwości. Więc o tym, jak to zrobić, żeby tak nie było, żeby dobrze się oczywiście spowiadać. Bo kolejne będą odcinki mówiły już tak bardziej technicznie o tym, o tych aktach penitenta i na czym polega też właśnie, że to jest pojednanie z Kościołem, że to sakrament przebaczenia. Dzisiaj o samej pokucie, bo jest to, żeby dobrze zrozumieć już to, co się dzieje w konfesjonale, najpierw coś się musi dokonać w naszym sercu, musi zajść zmiana. Inaczej nawet ten sakrament może być w pewnych warunkach nieważny, albo może nawet świętokradzki. No, jeżeli byśmy tego rzeczywiście tylko w zewnętrzny sposób do tego podchodzili, nawet mogłoby tak być. Więc bardzo ważny odcinek o pokucie wewnętrznej. Podobnie, teraz tak, jeśli chodzi o dzisiejsze punkty, to będzie od 1430 do 1439. Jeżeli ktoś ma przed sobą katechizm Kościoła katolickiego, czy to w wersji elektronicznej, czy papierowej, to zapraszam do tych punktów. Będziemy je sobie omawiać, przybliżać, dodawać do nich pewien komentarz.
Podobnie jak u proroków, wezwanie Jezusa do nawrócenia i pokuty nie ma na celu najpierw czynów zewnętrznych, wora pokutnego i popiołu, tak, które się najczęściej kojarzą się w Piśmie Świętym z pokutą, takie zewnętrzne znaki pokuty, czy postów i umartwień, lecz chodzi o nawrócenie serca, pokutę wewnętrzną. Bez niej czyny pokutne pozostają bezowocne i kłamliwe. Przeciwnie, nawrócenie wewnętrzne skłania do wyrażenia tej postawy przez znaki widzialne, gesty i czyny pokutne. I mamy tutaj różne fragmenty Pisma Świętego i Księgę Joela, rozdział 2, 12, 13, Izajasza 1, 16, 17 i oczywiście Ewangelia, rozdział 6, 1, 6 i 16, 18. Pokuta wewnętrzna jest radykalną przemianą całego życia, powrotem, nawróceniem się do Boga całym sercem, zerwaniem z grzechem, odwróceniem się od zła z odrazą do popełnionych przez nas złych czynów. Pokuta wewnętrzna zawiera równocześnie pragnienie i postanowienie zmiany życia oraz nadzieję na miłosierdzie Boże i ufność w pomoc Jego łaski. Temu nawróceniu serca towarzyszą zbawienny ból i smutek, które ojcowie Kościoła nazywali smutkiem duszy, anima cruciatus, i skruchą serca, compunctio cordis. Tak, compunctio cordis. To są cytaty z Soboru Trydenckiego i z Katechizmu Rzymskiego, stamtąd zaczerpnięte. Zobaczcie, tutaj jest, jeżeli tak pojmujemy miłosierdzie Boże, to jest ono właściwie pojmowane też biblijnie. Czasami może kojarzycie, że na kanale, czy no zwykle w ramach filmów co tam 3 minuty, tam często jakoś może ktoś nie wiem, mógłby odebrać to, że jestem przeciwko miłosierdziu Bożemu, bo czasami ganię to wołanie o miłosierdzie Boże. Nic bardziej mylnego. Właśnie chciałbym, żebyśmy rozumieli je w sposób biblijny, jak najbardziej też chrystusowy, tak jak naucza nas katechizm. Czyli zobaczcie, to miłosierdzie Boże Pan Bóg nam daje. Rzeczywiście przy nawróceniu bez miłosierdzia Bożego nie ma możliwości zbawienia, odkupienia. To, co Pan Jezus mówi w dzienniczku, przecież to prawda, że miłosierdzie Boże jest bez granic, że jest Pan Bóg gotowy nam przebaczyć każdy grzech. Ale właśnie dostąpienie miłosierdzia Bożego jest koniecznie i tak integralnie połączone z pokutą wewnętrzną, czyli radykalną przemianą całego życia, o którym mówiliśmy. Czyli jeżeli ja chcę doświadczyć Bożego miłosierdzia, nie wystarczy prosić: Panie Boże, przebacz mi, a nic nie robić, nie robić w sercu żadnego wysiłku, żadnej pracy nad sobą, takiego rzeczywiście odwrócenia się od zła, zmiany postępowania, zmiany serca, radykalnego powiedzenia grzechowi nie, bez tego nie będzie miłosierdzia Bożego.
O nie też zresztą możemy prosić. Mamy mieć nadzieję na miłosierdzie Boże i ufność w pomoc łaski Pana Boga, a nie, że to jest tak od pstryknięcia palcem, a Panie Boże miłosierdzie, okej, już daję, już daję, już Ci dawałem w ogóle od razu i to tak ten, spokojnie, nie? Spokojnie do tego podchodźmy, więc bardzo ważne rzeczy, bardzo ważne rzeczy. Rzeczywiste zerwanie z grzechem, odwrócenie się od zła z odrazą. Zobaczcie, słowo odraza się pojawia w katechizmie, do popełnionych przez nas złych czynów. Musimy mieć w nienawiści zło, odrzucić zło, wybierać dobro. Te dwie czynności muszą iść w parze równocześnie. Zobaczcie, co jest napisane dalej w 1432 punkcie. Serce człowieka jest ociężałe i zatwardziałe, szczególnie jak właśnie popełnia wiele grzechów. Trzeba, by Bóg dał człowiekowi serce nowe i to jest mowa, odnośnik do fragmentu księgi proroka Ezechiela, 36 rozdział, od 26 do 27. Tak, Bóg daje nowe serce, dam wam nowe serce i nowego ducha tchnę w wasze wnętrza. Zabiorę wam serce kamienne, dam wam serce z ciała. Musi zajść taki duchowy przeszczep serca. I nie jesteśmy w stanie sami tych naszych zepsutych serc zmienić. Jezus daje nam swoje serce w sakramentach. Potrzebujemy mieć serce Jezusa, żeby przeżyć. Dzisiaj dzięki rozwojowi kardiochirurgii jeszcze lepiej możemy te słowa zrozumieć. Kiedyś może aż tak one nie były wyraziste. Teraz, kiedy dzieją się takie fizyczne przeszczepy serca, kiedy rzeczywiście życie ludzkie jest ratowane w taki sposób, że ktoś dostaje nowe serce fizyczne, dużo lepiej nam jest zrozumieć to, co już prorok Ezechiel mówił. W tamtych czasach to w ogóle by nikt nie pomyślał, że coś takiego istnieje. Ale już duchowo Pan Bóg o tym myślał i zobaczmy właśnie, niech ta medycyna nam też będzie takim znakiem, tłumaczy nam, jak to się dzieje również z nami, z naszą duszą. Nawrócenie jest przede wszystkim dziełem łaski Boga, który sprawia, że nasze serca wracają do Niego. Nawróć nas, Panie, do siebie, a nawrócimy się. Księga Lamentacji. Wołamy do Boga, a Bóg nas w tym momencie daje nam łaskę nawrócenia. O to trzeba też prosić, zobaczcie. O łaskę prawdziwej i dobrej pokuty, jak jest na przykład nabożeństwo, kiedy modlimy się obrzęd pokuty, sakramentu pokuty i pojednania w formie wspólnotowej, kiedy się przeżywa, kiedy jest takie nabożeństwo, Ten sakrament tak się sprawuje w taki sposób, to na początku właśnie ksiądz modli się o to, żeby Bóg udzielił nam łaski dobrej i owocnej pokuty. Prosimy Boga o łaskę pokuty. Sami z siebie tego nie możemy zrobić. To bardzo ważne, żeby o tym pamiętać. Bóg daje nam siłę zaczynania od nowa. Odkrywając wielkość miłości Boga, nasze serce zostaje wstrząśnięte grozą i ciężarem grzechu. Zaczyna się obawiać, by nie obrazić Boga grzechem i by nie być od Niego odłączonym. Serce ludzkie nawraca się, patrząc na tego, którego przebiły nasze grzechy. I to jest odnośnik oczywiście do sceny z Ewangelii według świętego Jana, rozdział 19, werset 37, kiedy pamiętacie, Pan Jezus, jego bok został przebity, ale również odnośnik do Zachariasza 12:10. To jest też takie proroctwo to zapowiadające to wydarzenie. Będą patrzeć na tego, którego przebodli. I mamy jeszcze tutaj w naszym katechizmie cytat świętego Klemensa Rzymskiego z listu do Koryntian, który napisał, nie tylko święty Paweł pisał do Koryntian, ale i Klemens Rzymski napisał, pewnie jeszcze wielu innych pisało do Koryntian, bo co, poczta wtedy też działała. Co powiedział święty Klemens, co napisał? Spójrzmy na krew Chrystusa i przekonajmy się, jak jest drogocenna dla Jego Boga i Ojca. Przelana dla naszego zbawienia przyniosła całemu światu łaskę skruchy. I ostatni punkt z tej pierwszej części naszego dzisiejszego spotkania. Od dnia Paschy Duch Święty przekonuje świat o grzechu. O tym Pan Jezus mówił, że Duch Święty przybędzie. Właśnie zobaczcie, tak mówimy, Duch Święty, pomóż mi na maturze, pomóż mi, przypomnij mi coś tam, nie? A Duch Święty ma przypomnieć o grzechu, o sprawiedliwości i sądzie. Przede wszystkim, mówi Pan Jezus, nie? Ma być tym ogniem, o którym dzisiaj pisze w Ewangelii, jakże bardzo pragnę, aby on już zapłonął. Dzisiaj mówi Chrystus o ogniu. Zobaczcie, poczytajcie Ewangelię, poczytajcie Pismo Święte, posłuchajcie, co tam 3 minuty. To jest ogień, który Chrystus właśnie chce, żeby zapłonął, który będzie różnił ludzi. Nie będzie wprowadzał łatwego pokoju, czy wszyscy będziemy się klepać po ramieniach i żeby była jedność i braterstwo. Niestety troszeczkę idziemy w niektórych kwestiach błędną drogą, ale to nie na ten czas, nie na ten odcinek i nie na tę serię. To znaczy o tym, że nie... Tak, jeszcze raz przypomniemy może, żeby to już w całości to zdanie przeczytać. Od dnia Paschy Duch Święty przekonuje świat o grzechu, to znaczy o tym, że nie uwierzył w tego, którego posłał Ojciec. To jest grzech.
Że świat nie uwierzył w Jezusa, posłanego przez Ojca. Takie jest zadanie Ducha Świętego, przypominać, a my jako kapłani, ale też jako ludzie świeccy, głoszący, każdy jest powołany do tego, ma być narzędziem Ducha Świętego, by ludziom o tym przypominać. Lecz ten sam Duch, który ujawnia grzech, jest także pocieszycielem, o czym nie możemy zapomnieć, pocieszycielem, parakletem, czyli obrońcą, tym, który bierze pod obronę, udzielającym ludzkiemu sercu łaski, pokuty i nawrócenia. No i tutaj mamy odnośnik do dziejów apostolskich, ale również do encykliki Dominum et Vivificantem o Duchu Świętym Jana Pawła II. Warto zerknąć, skoro nam katechizm tutaj poleca. I teraz zobaczymy, jakie mamy różne formy pokuty w życiu chrześcijańskim. To już taki bardziej praktyczny wymiar tego, w jaki sposób właśnie mamy pokutować. Myślę, że nie odkryjemy tutaj niczego nowego, ale warto sobie to wszystko usystematyzować. Po to jest katechizm, żeby nam usystematyzował naszą wiedzę. I dalej jedziemy. Wewnętrzna pokuta chrześcijanina może wyrażać się w bardzo zróżnicowanych formach. Pismo Święte i ojcowie Kościoła kładą nacisk szczególnie na trzy formy: post, modlitwę i jałmużnę, które oczywiście są zaczerpnięte z Pisma Świętego. Tu mamy odnośniki do Księgi Tobiasza 12:8 i przede wszystkim najważniejszy fragment na ten temat Mateusza 6, 1, 18, gdzie sam Pan Jezus uczy na ten temat. I to ten fragment znamy przede wszystkim ze Środy Popielcowej na pewno. Wyrażają one nawrócenie w odniesieniu do samego siebie, do Boga i do innych ludzi. Obok radykalnego oczyszczenia, jakie dokonuje chrzest lub męczeństwo, zobaczcie, wymieniają oni jako środki do uzyskania przebaczenia grzechów. Jeszcze mamy wysiłki podejmowane w celu pojednania się z bliźnimi, łzy pokuty, troskę o zbawienie bliźniego, wstawiennictwo świętych i praktykowanie miłości, która zakrywa wiele grzechów. Czyli podsumowując tą część, żeby sobie to jeszcze raz zebrać. W jaki sposób mamy więc pokutować? Post, modlitwa i jałmużna. Przede wszystkim, ale nie tylko. Dokonuje tego radykalnego oczyszczenia chrzest, no ale raczej wy, drodzy kochani słuchacze Ewangelii po katolicku, jesteście już ochrzczeni, więc no właśnie, to już się dokonało, teraz możemy przez spowiedź to odnawiać. Męczeństwo jest też takim formą oczyszczenia z grzechów. Skoro dajemy świadectwo za Chrystusa, to Chrzest krwi, można powiedzieć, jak dla tych, którzy nie byli ochrzczeni, też się liczy, ale też dlatego męczennicy łatwiej mają z dojściem na ołtarze. Zobaczcie, jak mamy tutaj naszych trzech kapłanów polskich, ksiądz Popiełuszko, Jan Paweł II, kardynał Wyszyński. Teraz kardynał Wyszyński będzie beatyfikowany w czerwcu, 7 czerwca, a można powiedzieć rangą taką kapłańską, po ludzku, najniżej przecież był ksiądz Jerzy, ale jako męczennik, no właśnie, dotarł pierwszy na ołtarze. Chociaż wiadomo, to też może też wiadomo wynika z daty śmierci, ale nie tylko. To też pokazuje, że <clears throat> męczennicy rzeczywiście samo ich wytrwanie do końca w wierze jest oznaką tego, że weszli do nieba. I jeszcze oprócz tego wysiłki, żeby pojednać się z bliźnim, zobaczcie, to jest ważne, łzy pokuty, troska o zbawienie bliźniego, wstawiennictwo świętych i praktykowanie miłości, która zakrywa wiele grzechów, jak mówi nam święty Piotr w swoim pierwszym liście. Po prostu liście. Tu nie ma do kogo. Do wszystkich. Papież do wszystkich pisze. Dobra, <clears throat> dalej. Nawrócenie dokonuje się w życiu codziennym przez czyny pojednania, troskę ubogich, praktykowanie i obronę sprawiedliwości prawa, wyznawanie win braciom, upomnienie braterskie, rewizję życia, rachunek sumienia, kierownictwo duchowe, przyjmowanie cierpień, cierpliwe znoszenie prześladowania dla sprawiedliwości. Najpewniejszą drogą pokuty jest wzięcie każdego dnia swojego krzyża i pójście za Jezusem. Dalej to są też kolejne sposoby. Jaki jest związek Eucharystii i pokuty? To bardzo ważne też tutaj, żeby powiedzieć. Źródłem i pokarmem codziennego nawrócenia i pokuty jest Eucharystia, ponieważ w niej uobecnia się ofiara Chrystusa, która pojednała nas z Bogiem. Karmi ona i umacnia tych, którzy żyją życiem Chrystusa. Jest środkiem zaradczym, uwalniającym nas od grzechów powszednich i zachowującym od grzechów śmiertelnych. Sobór Trydencki o tym mówi, czyli ważna rzecz. Każda msza święta gładzi grzechy powszednie, grzechy lekkie. Jeżeli zgrzeszyliśmy grzechem lekkim i mamy pewność, albo chociaż wątpliwość, nie jesteśmy pewni, że jest, może tak, nie jesteśmy pewni, czy dany grzech był ciężki, czy nie, idźmy do komunii. Potem idźmy do spowiedzi, jak nie mamy, chyba że mamy możliwość, tak, pójść do spowiedzi. Ale jeżeli jest taka sytuacja, że nie wiesz, masz takie wątpliwości, może to był już grzech, ale grzech ciężki, no ale nie do końca byłeś świadomy, dobrowolny, przeproś Pana Jezusa w sercu, idź do komunii i potem, kiedy już będziesz miał możliwość, wtedy się wyspowiadaj. Też powiedz, że taka sytuacja była, ale też wtedy można. Chyba że mamy pewność, że jest grzech ciężki, to wtedy nie idziemy.
Chociaż są czasami takie wypadki, że jeżeli jest na przykład taka uroczystość jak pogrzeb rodziny, nie mieliśmy naprawdę możliwości pójść się wyspowiadać, możemy uzyskać rozgrzeszenie i naprawdę, no nie wiem, no tak wyszło i to nie chcieliśmy, ale na przykład ksiądz ten, można też czyniąc żal doskonały w sercu i potem jak najszybciej się wyspowiadać. Jest ta komunia, nie będzie wtedy świętokradzka. Czytanie Pisma Świętego, odmawianie liturgii godzin, modlitwy Ojcze Nasz, tu każdy szczery akt pokuty, akt kultu, pobożności ożywia w nas ducha nawrócenia i pokuty oraz przyczynia się do przebaczenia naszych grzechów. Nawet za to są jakieś odpusty można mieć zupełne czy częściowe. Za czytanie Pisma Świętego, właśnie za modlitwę liturgią godzin. Każdy po prostu kontakt z Bogiem. W jakikolwiek sposób się kontaktujesz z Bogiem, to gładzi grzechy. Bo właśnie, bo na czym to polega? Po co jest w ogóle pokuta i jak Pan Jezus uczy? <clears throat> Była taka sytuacja, że faryzeusze i uczniowie Jana mówili, że my pościmy, a twoi uczniowie nie poszczą. I Pan Jezus powiedział takie słowa: nie poszczą, bo dopóki Pan młody jest z nimi. Jak zabiorą Pana młodego, wtedy będą pościć. Te słowa są bardzo ważną naukę nam mówią. Po co jest post? Post jest po to, żeby być z Jezusem. Post nie jest dla samego postu, nie jest po to, żeby się umartwić, pokazać, albo nie wiem, robić jakiś taką wycisk duchowy, tak, jakąś taką siłownię, tylko pościmy po to, żeby być bliżej Boga, żeby być oczyszczonym z grzechu, ale to oczyszczenie z grzechów nie jest istotą, tylko istotą jest bycie z Bogiem, a bycie z Bogiem oczyszcza nas z grzechów. Bardzo, bardzo ważna rzecz. Pościmy po to, żeby być z Jezusem, bo zabrano Pana Młodego, bo nie jesteśmy z Panem Młodym. Jak uczniowie byli przy Jezusie, to niepotrzebny był im post, bo mieli Go obok siebie. Kiedy już jest teraz niewidzialny dla nas, jest w niebie, ale chociaż też został z nami, to w tym momencie, żeby się z Nim lepiej komunikować, być bardziej z Nim zjednoczonym, potrzebujemy postu. Myślę, że jest to jasne. Okresy i dni pokuty w ciągu roku liturgicznego są w Kościele specjalnym czasem praktyki pokutnej, czyli okres Wielkiego Postu i każdy piątek jako wspomnienie śmierci Pana. Okresy te są szczególnie odpowiednie dla rekolekcji, liturgii pokutnej, pielgrzymek o charakterze pokutnym, dobrowolnych wyrzeczeń, takich jak post, jałmużna, braterskiego dzielenia się z innymi, czy dzieł charytatywnych, misyjnych. Oczywiście nie tylko wtedy, ale to szczególnie wtedy chcemy to robić, żeby się dobrze przygotować na czas zmartwychwstania, żeby właśnie, zobaczcie, po co to robimy, żeby zmartwychwstać z Chrystusem, żeby nasze serce było wolne od ziemskich przywiązań, żeby jak najlepiej przeżyć święta, a najlepiej przeżyć święta wtedy, kiedy rzeczywiście razem z Chrystusem wstaniemy ze śmierci do życia. Nie, że się dobrze objemy, albo nie wiem, spotkamy wszyscy przy stole.
Droga nawrócenia i pokuty to ostatni już punkt dzisiaj. Została wspaniale ukazana przez Jezusa w przypowieści o synu marnotrawnym, w której centralne miejsce zajmuje miłosierny ojciec. Nawet czasami mówi się o tej przypowieści jako o przypowieści o miłosiernym ojcu. <clears throat> Zafascynowanie złudną wolnością, opuszczenie domu ojcowskiego, skrajna nędza, w której znalazł się syn po roztrwonieniu swego majątku, głębokie upokorzenie, kiedy musiał paść świnie, co więcej upokorzenie spowodowane tym, że pragnął pożywić się stronkami, którymi one się żywiły. Refleksja nad utraconymi dobrami, <clears throat> skrucha i decyzja uznania się winnym wobec ojca, droga powrotu, wielkoduszne przyjęcie przez ojca i jego radość. Oto jak w zarysie przebiega proces nawrócenia. Piękna suknia, pierścień i uczta są pewnymi symbolami tego nowego życia, <clears throat> czystego i godnego, pełnego radości, będącego udziałem człowieka, który wraca do Boga i na łono jego rodziny, jaką jest Kościół. Jedynie serce Chrystusa, który zna głębię miłości swego Ojca, mogło nam w taki sposób pełen prostoty i piękna ukazać bezmiar Jego miłosierdzia. Tego miłosierdzia życzę nam wszystkim, obyśmy potrafili jak syn marnotrawny wracać do Ojca, pokutować, ale też właśnie pokutując, pamiętając, jaki jest tego cel, żeby być w domu Ojca. Wtedy, kiedy będzie to jasno naszym celem, <clears throat> kiedy sobie to ustawimy za cel naszego życia, być z Bogiem, być świętym, wtedy będzie nam się łatwiej nawracać, bo będą wtedy większe motywacje, będziemy rozumieli, dlaczego grzech, dlaczego pokuta i nasze zewnętrzne praktyki, które są też potrzebne, będą wyrazem tego, co wewnątrz. Jeżeli są tylko zewnętrzne, to psu na budę takie praktyki religijne. Panu Bogu potrzeba na nawróceniu serca. Tego Wam życzę, tego życzę sobie przede wszystkim. Chociaż dzisiaj właśnie jestem po spowiedzi świętej, z czego się bardzo cieszę. Dzisiaj u spowiedzi byłem, się trochę nawróciłem i zawsze to po takiej spowiedzi człowiek lepiej się czuje, że w końcu w rękach Pana Jezusa jest i inaczej się przeprzeżywa i wszystko, i życie, i pięknie płynie, więc warto korzystać z tego sakramentu. Jako świadek dzisiaj mówię, że jest super. Naprawdę. Spowiedź jest najlepsza. Po Eucharystii oczywiście. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo na tę noc. Na pewno na Spotify i na Anchorze będzie o 21:00. Zobaczymy, jak będzie na YouTubie. Jak się uda, to 21:00 również, a jak nie, no to 21:30 albo 22:00. Zobaczymy, jak komputer da radę.
Ale może da radę. A już mam nadzieję, że też obejrzeliście dzisiaj Nigdy dosyć o Maryi. Dzisiaj <clears throat> wspaniały odcinek był o adhortacjach, o adhortacji Marialis Cultus, czyli też wyjaśniamy sobie trochę o kulcie Maryi, jak się też to ma do liturgii i jak to powinno w ogóle, jak czcić Maryję, po co czcimy. Takie trochę dopowiedzenie pewnych kwestii do odcinka z wczoraj. Bardzo ciekawy odcinek, a jutro dalej Signum Magnum będzie Pawła VI. Znak wielki ukazał się na niebie. To cóż, niech was błogosławi, już nie wiem, czy błogosławiłem w końcu, to jeszcze raz jak coś. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn, Duch Święty. Amen. Z Bogiem i pa. Do usłyszenia, do zobaczenia, do przeczytania na Ewangelii po katolicku.